Cześć, biurowi wojownicy! Nie macie żadnej tablicy, na której razem z waszym zespołem moglibyście notować swoje pomysły? A może pracujecie zdalnie? W takich przypadkach warto skorzystać z internetowych narzędzi do robienia burzy mózgów. Należy do nich program Mindomo. Możecie bezpłatnie korzystać z jego podstawowych funkcji. Aby zacząć pracę z serwisem Mindomo, wpiszcie adres mindomo.com w swojej wyszukiwarce. Gdy zobaczycie stronę główną, kliknijcie na niej zielony przycisk Get Started, a następnie uzupełnijcie swoje dane. Aby dokończyć rejestrację, wejdźcie na swoją pocztę, otwórzcie maila od Mindomo i kliknijcie w link potwierdzający założenie profilu. Później wybierzcie typ konta, które najbardziej do Was pasuje: firma lub osoba indywidualna, student albo nauczyciel. Po pojawieniu się nowej planszy naciśnijcie przycisk Create. Następnie wybierzcie rodzaj mapy myśli, który najlepiej odpowiada Waszym potrzebom. Wasza nazwa pojawi się na środku pustego pola. Po kliknięciu na nią prawym przyciskiem myszy zobaczycie więcej opcji, a po naciśnięciu ikonki na wąskim pasku przedstawiającej schemat będziecie mogli wybrać formę mapy myśli. W kolejnym kroku możecie dodać czynność do wykonania, przeciągając krótszy bok prostokąta z waszą nazwą w prawo. Po ustaleniu wszystkich czynności możecie dodać zadania do każdej z nich. Program pozwala również na przydzielenie obowiązków konkretnym osobom, a także na określenie terminów wykonania zadań. Aby uszczegółowić swoją burzę mózgów, możecie dodać do poszczególnych zdań również grafiki i komentarze.
Kiedy schemat jest już gotowy, klikając na okrągłą ikonę w prawym górnym rogu strony, udostępniacie go innym. Później pozostaje Wam tylko czekanie na opinię koleżanek i kolegów, którzy po uzyskaniu dostępu do dokumentu będą mogli wprowadzać w nim zmiany. Biurowi Wojownicy, mamy nadzieję, że narzędzie Mindomo przyda się Wam w codziennej pracy. Znacie inne darmowe programy do robienia burzy mózgów online? Jeśli tak, napiszcie nam o nich w komentarzach.